Witajcie, ja się nazywam Adam Jugowski, a za mną stoi samochód hybrydowy BMW 320e. Jeżeli słyszymy literkę E na końcu, to znaczy, że jest to samochód hybrydowy, a to z kolei powoduje, że do dyspozycji mamy silnik spalinowy oraz silnik elektryczny. Moc systemowa takiego samochodu to 204 konie oraz 350 Nm i powoduje przyspieszenie od 0 do 100 w 7,6 sekundy. Zasięg na samym silniku elektrycznym to około 40 do 50 km. Różnica wynika tak jak w zużyciu paliwa w silniku spalinowym, czyli im szybciej jeździmy, tym więcej zużywamy energii. Bardzo ciekawe jest to, że samochód może jechać tylko i wyłącznie na prądzie przy użyciu akumulatora z prędkością do 110 km na godzinę. Co powoduje, że mamy, jadąc tylko na elektryku, pełni użytkowy samochód, którym możemy się przemieszczać nie tylko w mieście, ale również pod miastem, a także na autostradzie. I możemy ładować się na stacjach zewnętrznych BMW Wallbox, które potrzebują zasilania trójfazowego, a także ze zwykłego gniazdka. W związku z czym mamy duże możliwości ładowania, ale warto uwzględnić, że możemy jeździć za darmo. Jak to zrobić? Jeździmy wtedy tylko i wyłącznie na prądzie, ale korzystamy z fotowoltaiki bezpośrednio z paneli słonecznych, które z kolei przetwarzają światło słoneczne w energię elektryczną. Dlatego też możliwości eksploatacji takiego samochodu są naprawdę bardzo dogodne, bo trzeba przyznać, że te 40-50 km przejedziemy za około 3 zł. Zużycie paliwa w takim samochodzie to około 1,4 litra. Ja wiem, że to brzmi abstrakcyjnie, ale zamieszczam Wam materiał, którym udało nam się takie zużycie paliwa zrobić. Najważniejszym argumentem przy tak niskim zużyciu paliwa jest fakt, że musimy mieć akumulator naładowany do pełna, czyli korzystamy przede wszystkim z zewnętrznych źródeł zasilania, ale trzeba pamiętać, że to jest bardzo sprytny samochód, dlatego też posiada system zaawansowanej rekuperacji energii, czyli odzysk energii hamowania. Prócz tego, że wtedy podczas gdy hamujemy, generujemy prąd, to również mniej eksploatujemy układ hamulcowy, także mamy podwójną korzyść wynikającą z eksploatacji hybrydy. Nie tylko samochód nam zużywa mniej paliwa i to zdecydowanie, zdecydowanie mniej, ale także powoduje mniejsze zużycie układu hamulcowego. Pod maską znajdziemy czterocylindrowy silnik uzbrojony w pakiet dodatków hybrydowych, czyli cały osprzęt elektryczny konieczny do obsługi hybrydy. Widzimy, że tutaj nie ma jakiejś bardzo dużej ilości elementów, są tylko pomarańczowe przewody, które wskazują na to, że jest to pojazd również zasilany energią z akumulatorów. Warto również powiedzieć o tym, że samochód hybrydowy posiada pełną ergonomię samochodu z silnikiem spalinowym, w związku z czym pasażerowie czują się tak samo wygodnie, no a nawet troszkę wygodniej z powodu braku wibracji silnika spalinowego.
Elementy wnętrza są dokładnie takie same jak w odpowiedniku spalinowym, a dodatkowo mamy szeroki pakiet możliwości i konfiguracji samochodu, dlatego też możemy uszyć taki samochód idealnie pod nasze potrzeby. Co ciekawe, w modelu 320e znajdziemy dwa wlewy paliwa, a mówiąc kolokwialnie, dwa wlewy paliwa. Po prawej tylnej stronie znajdziemy wlew do zbiornika paliwowego, zaś na przednim lewym błotniku znajdziemy gniazdko, a raczej miejsce, gdzie montujemy złącze do ładowania pojazdu. W przypadku zakupu samochodu bardzo ważna jest forma finansowania i w obecnym momencie możemy skorzystać z leasingu 0%. Więcej szczegółów uzyskacie w salonach BMW M-Cars. Na koniec chciałbym dodać, że taki samochód jest do jazd testowych, w związku z czym jeżeli chcielibyście przejechać się takim samochodem, zobaczyć, jak pracuje hybryda, serdecznie Was zapraszam do salonów BMW M-Cars, gdzie taki samochód jest do dyspozycji i możecie przejechać i zobaczyć, jak skutecznie działa technologia hybrydowa samochodów BMW. Ja Wam bardzo dziękuję za ten materiał. Do zobaczenia. Cześć!